Akcja.
Ty, gdzie jest stół?
Jaki k***wa stół? W dzisiejszym odcinku dowiemy się,
Co najbardziej lubicie we Wrocławiu? Wywiad z Benem też będzie. Jaka produkcja wariacie, czyli Jaguś coś tam porobi.
Będą też pokoje duszy z Hanią. A na końcu dowiecie się o kolejnym mądrym słowie, które przedstawi Pawełek. Jakiś czas temu zapytaliśmy was na Instagramie, co lubicie we Wrocławiu. Wasze odpowiedzi jak zwykle były niesamowite i szczury, was, bezskutecznie szukać pracy, Odrę, otwartość ludzi, wszystko, rzeźby i zdobienia na poniemieckich budynkach, buspasy i szczury, drogi rowerowe, smoki, trochę gołębie, lubię jeszcze korki, tak, korki lubię bardziej niż gołębie, piwo, panów Mietków, co traktują naszą klatkę schodową jak toaletę, mefedron i dobrych chłopaków.
To akurat bardzo miłe. Rzeźby i zdobienia.
Skończyliśmy.
Naszym dzisiejszym gościem jest perkusista Pretensji, Ben. Nie, dobra. Kiedy nowa muza? Jak tam muzycznie stoisz teraz?
Nowa muza, moja nowa muza będzie wychodzić, mam nadzieję, że w kwietniu i będzie wychodzić przez rok.
Okej.
Mogę już chyba tytuł zdradzić, będzie to Odklejada.
Okej. To drugie pytanie. Czym takie... Okej, to może powiesz coś o gwarze w takim razie, skoro coś tam działacie dalej, bo to...
Wiedziałeś, że nazwa gwary jest przez 2V? A kim grasz w Tekkena?
Edim Gordo.
<laughs> Hwarang, we are not the same. Czemu wyglądasz jak Keanu Reeves?
Okej. Powiesz coś o gwarze, o tym swoim drugim zespole, czy nie?
Tak. Kawa? Chodzi o gwary? Gwarę w końcu robimy, do przodu coś tam idzie, spotykamy się w miarę regularnie z hipisem.
<clears throat>
Czemu wyglądasz jak kuzyn Keanu Reevesa, który jest ze Słowacji?
To od nowa. Zadajmy...
Tak, kradnę od Kurta Cobaina. Kocham, kocham go.
Co ci zrobi teraz?
No właśnie, <laughs> frajer. Syndrom niespokojnych stóp. Syndrom niespokojnych stóp jest to punk rockowy układ, który stworzyłem z moim ojcem w wieku 14-15 lat, gdzie grałem na basie. Graliśmy konkretną, betonową wręcz muzę. Prawda to jest, jakby ja nie...
Ale to nie wiem, jakby skąd się to wziął pomysł, czy kto to zaczął, jakby ludzie...
No i wie... No z języka francuskiego pretension. Ale poszliśmy...
Nie skąd nazwa?
Pracowaliśmy w restauracji burgerowej.
Kto?
Ja i mój przyjaciel Miłosz. I zrobiliśmy <laughs> piosenkę. Matthew McConaughey to prostytutka, zaraz wybucha tobie. Ze Skwarą się znam od liceum, od drugiej liceum i kochaliśmy się.
Jak się poznaliście?
Zasady są proste. Jak jest pomarańczowy, wygrywasz. Jak jest podwójny pomarańczowy, wygrywasz podwójnie. A jak jest żółty, to zobaczycie zresztą.
Nie no, to jak żółć. O, już widzę.
Pomarańczowy. Ze Skwarą się poznaliśmy w liceum. Mój ojciec nas przedstawił, powiedział, że jest taki jeden fajny gość i pogadaliśmy i w sumie się poznaliśmy, było fajnie. Cześć. I katamaran? Że to jest łódka taka duża, co ma dwie łódki. W pewnym momencie twoje ciało zaczyna się rozkładać, no to ja już powoli zaczynam czuć ten rozkład, myślałem, bo jest taki, jest zespół, nie wiem, gdzie oni są zlokalizowani.
Ja przepraszam w ogóle, że ci przerwę.
Proszę. Kontynuując, no, jest zespołem, który później zamienił się w nagrobki. I
To ciekawa ewolucja akurat.
no i napisało, że chujowe.
Armagedon.
Tak, tak, tak.
Para. I tyle? Macie tylko tytuł? Przez 3 lata wymyśliliście nazwę?
I 3 do 9 kawałków. Do 11.
Mógłbyś o nich opowiedzieć trochę więcej?
Nie wiem, ale wiem, że jest utwór, który nazywa się 104 lata.
Tyle będziecie kończyć tę płytę?
I... Git?
Git?
No.
Co git? W sensie ogólnie u mnie w życiu?
No.
No, nie narzekam, nie? Stara bieda.
Co, nie widzisz bez okularów?
Czy to prawda, że miałeś ksywkę Big Ben?
Mam taką wielką amalgamację pomysłów i treści w głowie, którą z 4 lat tekstów, 35 podkładów próbuję ułożyć w jedną całość, która ma spójną i logiczną koherentność. Sęk w tym, że ciężko jest to sobie wszystko w głowie ułożyć i z każdym utworem jest trochę łatwiej. Jestem wdzięczny Wrocławowi, że macie głowę na karku, przyszłością narodu jesteście. Wierzcie w ciebie, jedzcie dużo jajek.
Panie i panowie, Ben.
Dobra, witaj widzu. Jeszcze.
Cześć widzu, ty i ty.
Ty i ty i ty. Ty, ty, ty.
Ty, ty i ty.
Dobry.
Znasz krakowski splin?
Tak.
Mam ci go czytać?
No.
Chmury wiszą nad miastem. Ciemno i wstać nie mogę. Naciągam głębiej kołdrę, znikam, kulę się w sobie. Powietrze lepkie i gęste. Wilgoć osiada na twarzach. Ptak smętnie siedzi na drzewie, leniwie pióra wygładza. Poranek przechodzi w południe. Bezwładnie mijają godziny. Czasem zabrzęczy mucha w sidłach, pajęczy.
Bzz, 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 bzz.
A słońce wysoko, wysoko świeci pilotom w oczy. Ogrzewa niestrudzenie zimne niebieskie przestrzenie. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy ze słońcem twarzą w twarz.
Dwa.
Ulice mgłami spowite. Toną w ślepych kałużach. Przez okno patrzę znużona, z tęsknotą myślę o burzy. A słońce wysoko, wysoko, wysoko świeci pilotom w oczy.
Wysoko.
Ogrzewa niestrudzenie zimne niebieskie przestrzenie. To była prognoza na jutro dzień.
Co to znaczy spleen?
Splin to znaczy smutek, zawodzenie i w ogóle teksty o słabych rzeczach.
A to nie brzmi jak taniec dla ciebie? Spleen jak jive albo foxtrot?
Splin? Nie, ale wiem, że splin to jest też śledziona. Lubisz Czesława Miłosza? Ja na przykład nie za bardzo, ale ten wiersz mi się podoba.
Nie, ale Mieczysława Fogga na pewno znam.
Barwy ze słońca są, bo ono nie ma żadnej osobnej barwy, bo ma wszystkie. I cała ziemia jest niby poemat, a słońce nad nią przedstawia artystę. Kto chce malować świat w barwnej postaci, niechaj nie patrzy nigdy prosto w słońce, bo pamięć rzeczy, które widział, straci. Łzy tylko w oczach zostaną piekące. Niechaj przyklęknie, twarz ku trawie schyli i patrzy w promień od ziemi odbity. Tam znajdzie wszystko, cośmy porzucili. Gwiazdy i róże, zmierzchy i świty.
Mi się wydaje, że to, co on chciał powiedzieć, to jest to, że jak słońce nie świeci, to nic nie widać.
<laughs> Czemu tak nie napisał? Głupi jest czy co? Jakby wiesz, no szczypie mnie w oczy, no to co? Ja ten akurat wers na nim skupiłem, bo dla mnie było takie, co on sobie zrobił do tych oczu?
Okej.
Soli se nasypał?
Oczy wcale nie pieką od patrzenia się na słońce poza tym. Bardziej robią ci się takie zielone kółka takie i różowe i wtedy...
Według mnie kojarzy mi się to z piosenką Offspringu Staring at the Sun. Ale on miał przynajmniej szczelność powiedzieć, że patrzy się na słońce, a tutaj trzeba się domyślać.
Tak, on jest tak, patrzę się na słońce, czy może patrzę się na promienie słońca, które się odbijają od no.
Od czego? Od czego? Co w kałuży się patrzy? No to jakby w sensie, wiesz, taki shadow boxing, nie wiesz?
No. No.
Walka z cieniem. On walczy sam ze sobą. I to teraz ma...
Cienie słońca.
Proszę państwa, mamy to.
Dobra, to co na posiadówę, czyli w jakie gierki możesz sobie zagrać z ziomeczkami na chillu, zamiast pić piwo znowu na melanżu. Na skrzydłach to jest gierka właśnie. Generalnie to jest gierka typu engine building, czyli robisz sobie silnik punktów i stakujesz sobie fajne komboski na ptakach. Żeby położyć ptaka, płacisz koszt ptaka, mysz i wtedy jest u ciebie na planszy i leży. Trochę dobierania kart, trochę liczenia. Jeśli jest na drugim, trzecim, czwartym, piątym rzędzie, jeśli jest na pierwszym rzędzie, to bierzesz sobie pionka, to jest pionek, i masz tu na planszy trzy rzędy. Masz środowisko lasu, masz mega ładne ptaki i zajebiście masz jajo. Każde z tych środowisk to jest też inna akcja i jak chcesz wykonać tą akcję, to nie masz gry już, twoi koledzy nie mają, bo ty wygrałeś już. Przez całą grę nie wiadomo, kto wygrywa. Replay value rośnie, a jak masz ptaki położone w jednym środowisku, które mają zdolności specjalne, które się stakują ze sobą, bierzesz sobie pionka, ten pionek idzie od prawej do lewej i sobie idziesz. Jak stoi tutaj jakaś karta, wtedy dobierasz sobie żeton zboża i masz środowisko pola i masz środowisko wodne. Jak jest ptak z brązowym, to jest super ptak. Ten ptak ma pojemność jajec. Tu jest pokazane jak coś. Człowieku, jak ci się wylosuje kruk zwyczajny, to wtedy bierzesz wszystkie kości, człowieku. Bierzesz sobie pionka i różne ptaki lubią różne środowiska, a niektóre mają wyjebane. I dobierasz więcej kart na turę. I masz nowe wtedy symbole i możesz sobie wybierać. Jeden ptak dobiera ci dwa pożywienia, a drugi ptak za jedno pożywienie bierze dwie karty pod siebie, co daje ci dodatkowe punkty, ale jak ty grasz, to ty decydujesz. Ale...
Jaki jest twój ulubiony ptak? Napisz w komentarzu.
Witajcie w kąciku Trudne Słowo, gdzie jak zwykle dokonujemy leksykalnego partykularyzmu. Dzisiejszym trudnym słowem będą aż dwa słowa. I będą nimi symonia oraz apofenia. Z racji zbliżającej się pomyślałem, że taka diada będzie najlepiej pasowała do naszego. A co to w ogóle znaczy?
A co to w ogóle znaczy?
A co to w ogóle znaczy? W wyjaśnieniu pomogą mi moje dwa gargulce, które przygotowałem specjalnie na dzisiejszy odcinek. Poznajcie Krezusa i Pliniusza. Stworzyłem je po śmierci mojego starszego brata, który w wyniku otrzymanych obrażeń kwapi się nautyką na Styksie. Jak to mawiają, ubi sunt, ubi est. Gargulce pomogą nam przedstawić scenkę, w której wykorzystamy oba słowa. Zobaczmy.
Witaj. Wraz z swoją menażerią poszukuję sposobu na ukonstytuowanie swojego diktum w stratyfikacji społecznej. Czy mógłbyś pomóc mi poprzez nabycie godności kapłańskiej? Przysięgam, zapłacę ci.
Symonia? Świętokupstwo? Przykro mi, ale kontestuję. Alea iacta est.
Rozumiem. Spójrz. Ten owoc przypomina głowę człowieka.
Cóż za apofenia.
To wszystko.
Cóż za apofenia.
A, jeszcze.
Jak widzicie, to bardzo proste. Symonia, czyli świętokupstwo, to nic innego jak handlowanie godnościami kościelnymi. Z kolei apofenia to doszukiwanie się związków pomiędzy rzeczami bądź zjawiskami, które takich związków nie mają. Takie sensaty nieco nie są w moim stylu. To by było wszystko na dziś. Paweł, kącik mądrych słów. Do zobaczenia!
Siemano, Jagger. Co ty masz takie podstawki i blindy na
Ej! Witam w trzecim odcinku Jaki Strapon wariacie. Pokażemy znowu, co tam się w środku chyba znajduje. Jako że jesteśmy szanującym się punkowym zespołem. Nie ma żywego basu, nie ma żywej perki, po prostu zresztą, co ja, nie wiem.
Nie ma żywej muzyki.
Jakby, jaki jest sens tego?
Nie wiem.
Skrownik, wiesz, skyrnik.
Kiernik. I co dajesz?
Skyr. Mógłbym powiedzieć, że cały utwór to jest linia basowa, która wybija takie U. No właśnie. Nie, Borysewicz.
Borysewicz.
Porucznik Borysewicz. Dokładnie tak.
Już teraz wiem, że dni są tylko po to.
Do tego jest perka. Wiadomo, perka prosta, bez żadnych przejść, bo mi się po prostu nie chciało robić. A? Stay alive, stay alive.
Do tego jakieś takie niepotrzebne rzeczy, które żeby tam, wiecie, cały czas były gdzieś tam w środku. Dżin, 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 dżin. Próbuję się kapelę do nas wzięła, bo z laptopika coś tam, coś tam. A się tam, kurde. W życiu chodzi o to, żeby prosto żyć.
W życiu chodzi o to, żeby wszystko było na komputerze.
Tak. Dum, dum, dyry, dum. Dum, dyry, dum. Ty, a co ty masz naklejkę antykoncepcyjną na tym, na ramieniu?
NiQuitin.
Że to się tylko śni, to się tylko śni. To się tylko śni, to się tylko śni. To się tylko śni, to się tylko śni. Obojętny trans, moje 100 miligram. Wiary w to, że to się...
Mogłem zasnąć z moimi myślami.
Więc próbuję zgasić światło.
Mój ziomal miał w pokoju grzyba! Usłyszał go i To chyba nie była psylocybina, no bo byłem w piekle na jeden dzień.
kazał mi go zjeść. Widziałem tam typa z przedszkola, który na mnie nakablował.
Kiedy naszczałem do kubka Zosi. To się tylko się tylko.